Piłkarskie spotkanie Limanovii z Wisłą Kraków było ozdobą festynu charytatywnego Razem dla Karolka. To jednak nie jedyny mecz piłkarski, jaki rozegrano podczas środowego festynu. Najpierw zagrali ci, którzy piłkę kopią od święta, samorządowcy i przedsiębiorcy z powiatu limanowskiego. Wynik mniej ważny, bardziej liczyła się intencja.
Bardzo się cieszę, że wiele osób odpowiedziało na nasz apel samorządowców, biznesmenów, ludzi dobrego serca, ponieważ liczy się każdy dzień na operację małego Karolka. Im więcej uzbieramy środków, im szybciej uzbieramy te środki, tym wcześniej może dziecko być szczęśliwe.
Choć samorządowcy ten mecz wygrali 1-0 po bramce Pawła Pięty, dyrektora MOS-u, to przedsiębiorcy wcale rąk nie załamywali. Jednak ten mecz potraktowali bardzo poważnie.
Ja jak wychodzę na boisko, chcę wygrać i to nie ma dwóch zdań.
Piłkarz amatorskich do tej pory, między innymi Zdzisław Puk, który teraz odpoczywa, ale to jest tak zwana tajna broń przeciwnika.
Ale większość moich kolegów, którzy wychodzą na boisko, chcą wygrać.
Jak zdradził starosta, z przyczajki da się strzelić gola, podsumowując.
Ale słuchajcie, bawimy się w super intencji, super.
Zobaczymy, czy taka taktyka dla drużyny Uśmiechu będzie dzisiaj skuteczna.
Dla dzieciaka, dla Karola. To jest piękne, piękne.
Wynik 0-0, niebawem będziemy kończyć.
Wszyscy kibice z niecierpliwością oczekiwali tego najważniejszego wydarzenia dnia, meczu piłkarskiego Limanowia Wisła Kraków. Oficjalnego otwarcia tego spotkania dokonał Zbigniew Szubryt, sponsor Limanovii i Wisły Kraków.
Dzisiejszy mecz uważam za otwarty.
To z jego inicjatywy mecz ten mógł się odbyć. Kilka słów od siebie dołożyli współorganizatorzy tego wydarzenia. Marek Czeczutka, prezes Związku Limanowian, Ryszard Kulma, prezes MKS Limanowia oraz starosta limanowski Jan Puchała.
Przede wszystkim witam Was, drodzy kibice, ludzie, ludzi dobrego serca. To dzięki Wam Karolek może mieć operację i to jest najbardziej szczytny cel i po to, żeśmy się tutaj zebrali. Witam serdecznie.
Mecz w Limanowej rozpoczął się od wzajemnego badania sił. Obie drużyny grały zachowawczo. Pierwszą dogodną dla siebie okazję do strzelania bramki miała Limanowia, jednak dłużni nie pozostali piłkarze Białej Gwiazdy. Po 45 minutach wynik 0-0. W przerwie meczu odbyła się licytacja tej oto koszulki Wisły Kraków z autografami zawodników. Wylicytował ją Bartłomiej Krajewski, który już ma specjalnie dla tej koszulki przygotowane miejsce w domu.
Przede wszystkim zalicytowałem koszulkę, żeby pomóc Karolkowi w uzbieraniu pieniędzy na jego operację.
I będziemy mówić po raz pierwszy, drugi i trzeci. Specjalnie dla małego Karola Taraski. Za 500 zł ten wyjątkowy obraz.
W drugiej połowie kibice w końcu doczekali się bramek. W 70. minucie spotkania prowadzenie gościom dał Romel Quito. 3 minuty później strzałem z rzutu wolnego popisał się Rafał Gadzina, uderzając bezpośrednio z rzutu wolnego za kołnierz Koconia.
Powinno moim zdaniem się odbywać więcej takich imprez.
Pana, czy tam ktoś daje więcej?
My zawsze z przyjemnością udzielamy się w takich celach charytatywnych.
Pierwszy, 700, po raz drugi. Rozumiem, chcesz sprawdzić, czy ten obraz to nie falsyfikat.
Jak tylko wpływa zaproszenie, z przyjemnością przyjeżdżamy.
Nie, to naprawdę namalowane.
Jest taka idea i życzymy mu powrotu do zdrowia i oby się udało.
Wyglądają czujnym okiem tutaj chłepcą w prawo i w lewo.
Pieniądze do puszek zebrali wolontariusze, wśród których była Anna Potaczek z serialu W11. Licytowano gadżety sportowe, a wśród nich m.in. koszulki z autografami sportowców. Pod młotek wędrowały również dzieła sztuki.
Państwa, wybita piłka, błędnie wybita prosto w nogi Pawła Pięty.
Chcielibyśmy podziękować wszystkim ludziom, którzy się udzielili, którzy wzięli
Skutkują tym, że mamy 1-0 dla Złotych Kosturów, czyli drużyny Uśmiechu Dziecka.
jakkolwiek się zainteresowali nami, czy nie wiem, starostwu, klubowi Limanowia,
A ja dokończę w jakimś Prezesowi Szubertowi, no wszystkim musielibyśmy spisać długą listę, żeby nikogo nie pominąć, nikogo nie obrazić, ale wszystkim serdecznie dziękujemy.
Dzisiaj jest wielki mecz, wszyscy grają dla jednego człowieka małego, ale chyba uda się.
Mam nadzieję, że się uda. No, wszystko na to wskazuje, że się uda i po prostu zmierzamy do tego celu i trzymamy się tej myśli. Także serdecznie dziękujemy.
Podczas festynu charytatywnego udało się zebrać prawie 30 tysięcy złotych.
Systemami parkingowymi.
Dziękuję bardzo.
Przykład. Wielkie brawa!